Siemano, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale. Fajną frazę znalazłem dla Was na dzisiaj. Myślę, że taka mocna pobudka. Posłuchajcie. What do you dream of doing with your life? Czyli pogadamy sobie dzisiaj o marzeniach. Co chciałbyś zrobić ze swoim życiem, w swoim życiu? Jakie jest Twoje marzenie? Do it. Zrób to. Zacznij teraz i nigdy nie przestawaj. Jest pewna wielkość w środku, w tobie. Wypuść ją na zewnątrz. W tym. Begin right now and never quit. There is a greatness within you. Let it out. Wypuść ją. Zrób to, co chcesz. Zacznij teraz. Zacznij dzisiaj. Zrób coś, nawet jedną rzecz, co było poprzednio, co zbliży cię do twojego celu. To się wszystko łączy. Fajna fraza, nie? Bierz, korzystaj. Cześć, Szakal out.